Cholerni gówniarze. Idę, idę.
Dzień dobry, my jesteśmy z programu Młodzi Odkrywcy. Chcieliśmy panu zadać parę pytań na temat pozytywizmu. Możemy wejść?
Tak, oczywiście, to panowie z telewizji, tak?
Tak, tak, my z programu Młodzi Odkrywcy.
Proszę, proszę.
Chodź tu, Ziuta. A więc może powie nam pan jakieś parę wstępnych informacji na temat, co to jest ten pozytywizm?
No to ja tu zobaczę w mojej książce wiedzy, zwanej encyklopedią. To epoka pozytywizmu zaczęła się od upadku powstania styczniowego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Pozytywizm to nazwa epoki historyczno-literackiej, występującej jedynie w kulturze polskiej. Został ukształtowany pod bezpośrednim wpływem skutków upadku powstania styczniowego. Zmienia się światopogląd ludzi pozytywistów. Kierują się oni rozumem, chłodno i trzeźwo rozważają wszelkie zjawiska.
Mhm.
Stąd rozwój racjonalizmu i empiryzmu.
Aha.
Światopogląd pozytywistyczny określają trzy czynniki: scjentyzm, ewolucjonizm, utylitaryzm. Młodzi ludzie, tacy jak wy, przeciwstawili się romantykom, doświadczywszy skutków powstania, chcieli zerwać z ideologią walki, zastąp- zastąpić ją ideologią pracy. Program pozytywistów można zamknąć w czterech punktach. Praca organiczna to twierdzenie, iż społeczeństwo jest organizmem, dążenie do harmonijnego rozwoju wszystkiego, wszystkich jego organów, grup społecznych.
To bardzo ciekawe.
Mhm.
Praca u podstaw, kolejny punkt. Praca nurty oś-, prac, praca nurty oświatowej nad podniesieniem poziomu życia przede wszystkim chłopów. Asymilacja Żydów. Pozytywiści pragnęli stworzyć dla Żydów warunki asymilacji z narodem. W dziełach literackich, artykułach zaczęli więc opis-, opisywać kulturę żydowską. Emancypacja kobiet. Pozytywistki domagały się prawa do kształcenia kobiet, prawa do pracy i równego wynagrodzenia.
Dziękuję bardzo, to było zaiste bardzo ciekawe. Ten wstęp powiedział nam wiele na temat tego, co to naprawdę był ten pozytywizm. Może teraz, kiedy już wiemy, że była to epoka w dziejach Polski, porozmawiajmy o filozofiach, które łączyły się z pozytywizmem.
Tak więc mamy trzy założenia filozoficzne. Scjentyzm jest to zaufanie do nauki. Empiryzm ustalanie teorii bazujących na własnych przeżytych doświadczeniach.
Ona jest pusta. Ona jest pełna.
I ewolucjonizm przekonanie o ewolucji w kierunku postępu. Teraz zapraszam Was, młodych człowieków, do Biblioteki Uniwersyteckiej, gdzie będziemy oglądać i porównywać dzieła polskich poetów pozytywizmu.
A więc to są te wielkie zbiory Uniwersytetu Wrocławskiego.
Tak, tak, to są nasze cenne dzieła, które zbieraliśmy przez długie lata. Tu mamy na przykład Potop Henryka Sienkiewicza. A tu na przykład Lalka Bolesława Prusa.
O, witajcie w moim sklepie! A są dla was trzewiczki! dwunastocentymetrowe, dwunastocalowe! Brudne rękawiczki! I laleczka! Prosto z Chin!
A tu mamy Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej.
A tu mamy o, Mendel Gdański Marii Konopnickiej.
Raz. Raz, Żydzi. Żydzi raus.
A więc dziękujemy panu bardzo za y, wywiad i y, doinformowanie nas, co to był ten pozytywizm. Dziękuję bardzo, do widzenia. Dziękuję.
Do widzenia.